Pokazywałem wam wczoraj czy przedwczoraj film właśnie o wiewióreczkach, które mi uciekły z tej właśnie woliery. No i wczoraj udało mi się jedną złapać. Tak jak wcześniej mówiłem, zostawiałem im tutaj wodę, zostawiałem orzeszki. No i przychodzę, patrzę, a ona sobie siedzi po prostu tu na tej budce i zajada te orzeszki, które zostawialiśmy. Także zasłoniłem tylko, pamiętam wtedy ten otwór deską, żeby mi nie zwiała z powrotem. No i przez siateczkę wygoniłem na korytarz, oczywiście tutaj, bo tutaj bym nie złowił jej. Udało nam się złapać. No i widziałem, że jeszcze jedna gdzieś tam lata. No i zostawiłem wczoraj żywołapkę. Oczywiście dam orzeszki. I proszę bardzo. <laughs> Złapała się wiewióreczka. Drugi uciekinier nasz. Ojej. Także wszystko było to oczywiście pozamykane, bo przecież zamykałem. Otworu specjalnie nie zasłaniałem yy, wcześniej, bo liczyłem na to właśnie, że one przez ten otwór wejdą z powrotem. I widzicie, jednak weszła do swojego domku, do swojej wolierki. Także jak się okazuje, wcale nie jest tak, że zwierzęta koniecznie chcą uciekać ze swoich wolier czy klatek, bo w pewnym momencie, pomimo że były przecież na wolności, bo już latały dwa, nawet trzy dni, już nie wiem dokładnie ile, a mimo to się kręciła tu i, i do swojego domku wróciła. No tymczasem przeniosę ją teraz oczywiście już nie do tej woliery, bo muszę ją poprawić, zdjąć przede wszystkim budki i ponabijać siatkę, żeby to się nie zdarzyło na przyszłość. A tą przeniosę no, do jej braciszka, bo już złowiłem wczoraj jednego i wrzucę do klatki, która jest przygotowana właśnie. No muszę ją szybko wyciągnąć, bo szkoda mi ją, biedna się samoczy. Tu jest ten wczorajszy uciekinier, którego żeśmy złowili pierwszego, braciszek. No oczywiście wrzucę do woliery tu właśnie z tymi rudogonowymi, co oddzieliłem sobie właśnie stąd. Także będziemy wypuszczać, bo biedna się szamocze. O, już błyskawicznie wyskoczyła. Jednak wolierka to nie klatka, nie ma co gadać. Także no sam się cieszę, bo tak szczerze powiem, to mi szkoda ich było. To nie chodziło o to, że, że mi uciekły, bo jakby sobie uciekły i żyły sobie na, na wolności, na jakimś orzeszku, to jeszcze by mnie to radowało, bo bym sobie do nich przychodził. Natomiast bałem się tego, że koty go po prostu złowią i biedna zginie, no szkoda zwierzątka.
Zadowolona, na pewno zadowolona, już odzyskała. Chciałem powiedzieć wolność, no nie wiem, wolność miała przez te dwa, trzy dni i jakoś tak nie bardzo skorzystała z tego, bo z powrotem dała się zamknąć. No fajnie. Pilnowały się jednak, cały czas widywałem je, nie to, że poszły gdzieś i wróciły za dzień, dwa, tylko po prostu cały czas tu chodziły właśnie po tych wolierach, po tych wszystkich wiewióreczkach naszych, po całym tym otoczeniu, także no, czuły swój zapach, czuły i inne wiewiórki słyszały, także były tu w pobliżu. No już jest w domku.